A my jesteśmy po drugiej rundzie MOTUL Gravel Cup by Atlas Ward Polska. Mój kochany obiekt, moje dziecko. Tutaj częścią organizacyjną zajmuje się Darek Burkat. Ja mam swoje trzy główne słowa i moje miejsce zadań, czyli przygotowanie odcinków specjalnych i na co dzień pod treningi, ale przede wszystkim rozmawiamy o rundzie, czyli na dzisiejszą rundę przygotowane dwa OS-y. Można powiedzieć, że puściłem zawodników wolno, jak psa ze smyczy, chociaż to jest może to brzydkie określenie, ale dałem im naprawdę dzisiaj dużo, na pewno frajdy z jazdy. Odcinki przygotowałem szybkie. Na pierwszym odcinku był chyba tylko jeden nawrót, cała reszta to było 3, 4, 5. Wczoraj Adaś na odcinku testowym prawie doszedł do odcięcia na piątym biegu, a na sztucznych torach, no to uważam to za plus, na sztucznym torze zrobić tego typu odcinek. Nową formułę stworzyliśmy trochę tego rajdu. Może tak nie ma na co dzień, jeśli chodzi o rajdy, natomiast pojechaliśmy najpierw jeden odcinek 3 razy, wracając oczywiście do serwisu i potem inny OS, czyli OS numer 2 pojechaliśmy również 3 razy, czyli 6 odcinków, ale dzięki temu, że one były jakby osobno realizowane, to nie trzeba było gromadzić w jednym momencie dwóch OS-ów na obiekcie. Dzięki temu one po prostu mogły być szybkie, piękne i przyjemne.
No myślę, że bardzo dobry sprawdzian przed rajdem podlaskim. Jesteśmy po zawodach na drugiej rundzie MOTUL Gravel Cup. Mieliśmy małe problemy na piątym odcinku. Temperatura wody nam wskoczyła tam na ponad 130 stopni, co spowodowało to dużą stratę i brak szans na walkę o drugie bądź nawet pierwsze miejsce, tak?
Ale ważne, że jesteśmy na mecie, trzecie miejsce. Co prawda Alek Terlecki urwał półoś na ostatnim przejeździe i dzięki temu skoczyliśmy na trzecie oczko.
Niesie, on tu niesie. 80, szczyt lekko prawą, 120, prawy 4 plus, bardzo długi, zacieśnia, zostań. 50, lewej 5 plus, przesyt wzdłuż ustaw, wzdłuż szczyt, 100.
Do prawy 6 in. Do najedź hopa lekko lewo. Do lewy 5 przechodzi. Późno lewy 3. Lewy.
Po 3 latach, jak tutaj siedzę, powybierałem znowu jakieś te kolejne ciekawe partie, które tutaj poznaję też względem tego obiektu. Tak naprawdę sam ten obiekt robiłem, sam ten zakręt, te wszystkie zakręty planowałem. Natomiast przez te 3 lata jeszcze sobie tam modeluję, upiększam, ubarwiam, oddaję do kosmetyczki. To kosmetyczką jest równiarka, ziemia, woda, piasek, upieszczam je tam, upiększam. No i naprawdę kilka miejsc już jest takich naprawdę zacnych. Wielkie podziękowania dla całej ekipy Atlas Ward Speed Academy, Daro, Paulina, Marta, Aga. Aga przygotowała piękne nam, jest za wami część chilloutową, jest sobota, także pewnie tam zaraz się wszyscy przeniosą. Zresztą pomiędzy odcinkami kibice wskakiwali sobie tutaj na leżaki i leciała muzyczka. Też chciałem sobie sam skoczyć na te leżaczki, ale miałem tam robotę do zrobienia. Zresztą tam się czuję najlepiej w lesie, przy hopach, żeby to wszystko tam nadzorować, rozmawiać z kierowcami, podpowiadać coś, dyskutować. Temat techniki jazdy na tym obiekcie jest czymś przepięknym i niekończącą się historią.
Przejechaliśmy pierwszy rajd 2 tygodnie temu. Troszkę się podszkoliliśmy, troszkę poznaliśmy, jak się na szutrze robi zakręty, no i to wyszło troszkę lepiej, mam nadzieję. Potestowaliśmy, 2 dni testowe spędziliśmy tutaj na torze, słoneczne, ładne, fajne. Colin mnie nauczył jeździć, przewrócił mi moją filozofię rajdową. Ja myślałem, że przed zakrętem się hamuje, a Colin mi powiedział, że trzeba gazu dodawać, więc chyba to działa.
Pierwsza moja impreza taka poważna, szutrowa. Koli mnie namówił na start w aucie od Krzyśka Bubika. Super auto, bo BMK, auta, które lubię, tylnonapędowe, a jednocześnie porządne zawieszenie Rigera, sekwencyjna skrzynia, dużo mocy, bo tam silnik M-kowy około 350 koni albo i więcej, więc możliwości auta potężne. Zresztą Krzysiek w Mistrzostwach Polski tam robił cuda tym samochodem i tytuły wyciągał, więc naprawdę duża przyjemność, plus obiekt dzisiaj, trasa genialnie ustawiona, uważam, fajne, szybkie partie, super, bardzo fajnie.
Do prawy 6 tul, 150, lewy 6 tul, do prawy 6 tul krzak, 140 prosto i schamuj lewy 4, szybki, nie ciąć w słupek, 120, lewy 6 przez szczyt, 100, szczyt środkiem 50 i lewy 5 plus drogi.
Generalnie dzisiejszych wyników jeszcze nie znam, nawet kto wygrał rajd, ale pod kątem ładności jazdy to przede wszystkim Mariusz Górecki, na co dzień biznesmen, dziś prawdziwy kierowca rajdowy. Nie jeden odcinek wygrał z Gracjanem Pretko, czyli z królem polskich szutrów, bardzo szybkim młodym zawodnikiem. Bardzo ładnie Tomek Król zrobił wielki krok, jeśli chodzi o jazdę na szutrze w swojej Fieście Rally 3.
Alek Terlecki standardowo zaklepane wszystko wszędzie, czysta przyjemność, żeby oglądać.
Prawy 6, 7 krótki, lewo do.
Chłopaków jest tu naprawdę wielu i szacun, że przyjeżdżają, że walczą z tą trasą, że rozmawiają, dyskutują, bo to powoduje, to zwiększa po prostu ich świadomość jazdy, przyjemność i są lepszymi kierowcami rajdowymi.